Dobry wieczór wszystkim i zapraszam na kolejne nocne czytanie. Pierwszy odcinek tej serii przypadł Wam do gustu, co niesamowicie mnie cieszy. Gdzieś tam od jakiegoś czasu zastanawiałam się już nad takim projektem. Przede wszystkim po to, by osoby, które naprawdę miały jakieś dziwne sytuacje w swoim życiu, mogły się nimi podzielić. Ale nie sądziłam, że aż tak Wam się nocne czytanie spodoba. Idąc za ciosem, na dzisiaj zaplanowałam przeczytanie nie 3, a aż 5 historii. Dostałam naprawdę sporo maili z opowieściami i mam nadzieję, że to wszystko nie dzieje się tylko chwilowo, a że te wiadomości będą cały czas gdzieś tam napływać. Jeśli więc przeżyliście coś, co wzbudziło w was niepokój czy strach, to zapraszam do podzielenia się swoją historią. A jak to zrobić? W opisie filmu zamieszczę adres, pod który należy wysłać taką historię. Nie przyciągając, bo w końcu nie weszliście na nocne czytanie, by słuchać nudnych informacji, przechodzę do pierwszej historii. Kiedyś starałam się szybko zasnąć. Nie pamiętam już, czy musiałam rano wcześnie wstać, czy po prostu czułam się zmęczona. Ale kiedy zasnęłam, miałam straszne koszmary o dziwnych cieniach, które stawały jakby nad moim łóżkiem. Ja je widziałam jakby przez zamknięte oczy i bardzo się bałam. Obudziłam się dopiero rano, co było dla mnie bardzo dziwne, bo zawsze jak mam koszmar, to budzę się w nocy, ale wtedy obudziłam się rano. Byłam strasznie niewyspana, worki pod oczami, pościel cała zmiętolona, więc musiałam się nieźle wiercić przez sen. Jakoś ta sytuacja zapadła mi w pamięci. Ten strach, który czułam, był okropny i do tej pory jestem w stanie sobie to przypomnieć i aż mam ciarki. Też czasami mam koszmary i też były wśród nich takie, które pamiętam całe życie. Zwróćcie uwagę, jak komfort naszego snu potrafi wpływać na sny. Kiedyś śniło mi się, że nogę odgryzł mi krokodyl. Czemu krokodyl? Nie mam pojęcia, ale to był właśnie jeden z tych koszmarów, które pamiętam do dziś. Kiedy się ocknęłam, okazało się, że moja noga po prostu zdrętwiała i to było przyczyną tego strasznego snu. Kolejna historia od słuchacza, którą dostałam na maila. To, co mi się przydarzyło, nie jest może tak straszne jak inne historie, ale postanowiłem się podzielić. Jak wszyscy, to wszyscy. W Sylwestra położyłem się spać jakoś po 3:00. To już właściwie w nowym roku. I parę razy miałem takie wrażenie, że spadam i się przebudzałem. Potem obudził mnie telefon i normalnie usiadłem na łóżku i chciałem odebrać, ale nie mogłem wziąć telefonu, jak gdyby przenikał przez moją rękę. Potem się odwróciłem i zobaczyłem siebie na łóżku, jak dalej śpię.
Potem już nic nie pamiętam, ale na całe szczęście rano normalnie się obudziłem. Przyznam, że też słyszałam o takich przypadkach. Czasami może się to wiązać z wyjściem z ciała, a czasami z paraliżem sennym. Jeśli chcielibyście poznać 16 faktów o śnie, to znajdziecie je w tej zakładce. I kolejna, trzecia już historia, tym razem zamieszczona w komentarzu pod postem na Facebooku. Naoglądałem się jakiś czas temu różnych filmów o obcych, raczej dokumentalnych czy takich z relacjami osób porwanych. Takie filmy naprawdę potrafią namieszać w głowie. Najpierw zacząłem patrzeć w niebo w nocy i doszukiwać się jakichś dziwnych gwiazd, obiektów. Rzadko się to zdarzało, ale jednak. Pewnej nocy zobaczyłem dziwną gwiazdę, która przesuwała się wolno po niebie. Pomyślałem, że to coś w stylu satelity, ale ten obiekt zaczął latać raz do góry, raz do dołu. Mieszkam w Lubelskim, może ktoś też to widział? Nawet nagrałem filmik i to działo się dokładnie 16 maja o 2:16. Może mi się przywidziało, albo za bardzo zadziałała mi wyobraźnia, ale jednak pojawiły się wtedy we mnie pytania, które do tej pory zostały bez odpowiedzi. Pozdrawiam, Tomek. Tomku, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję, że podzieliłeś się swoim doświadczeniem. Ale jeśli słuchają nas osoby z Lubelskiego, to dajcie znać w komentarzu, czy również widzieliście coś niepokojącego na niebie tego dnia. Może wspólnie uda się nam ustalić, co się wtedy działo. Może jakieś balony czy coś takiego. A przed nami czwarta historia. Cześć, nocne narracje. Mam na imię Agata i chcę podzielić się tym, co mnie spotkało. Dlatego bardzo proszę o przeczytanie tego podczas nocnego czytania na waszym kanale. Moja córka urodziła się 2 tygodnie przed terminem i w sumie poród był trudny. Wróciłyśmy do domu i wszystko wydawało się normalne. Co noc płakała. Myślałam, że dzieci tak po prostu mają i się tym nie przejmowałam. Po pewnym czasie zorientowałam się, może bardziej podpowiedziała mi to intuicja, że moja córka płacze codziennie o tej samej godzinie, o równo 23. Może to nie było nic strasznego, ale kiedy minutę przed tą godziną zapalałam białą świecę na oknie, to nie płakała. Teraz jest już duża i nie muszę tych świec zapalać, ale pierwsze 3 lata jej życia codziennie o 23 zapalałam świecę. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale może komuś to pomoże.
Myślę, że chyba każdy spotkał się z takim podejściem, że dzieci i zwierzęta widzą albo czują więcej. Czasami w takich chwilach nasza dorosła wyobraźnia wariuje, więc szukamy sposobu, by zrobić cokolwiek, a szczególnie jeśli chodzi o spokój naszych dzieci. W sumie przyznam wam, że czekałam na jakieś opowieści związane z dziećmi i dziwnymi zdarzeniami. Może nawet udałoby się zrobić jakąś kolejną serię na ten temat. Mogłoby to być coś naprawdę interesującego. I ostatnia historia, którą otrzymałam od Klaudii na fanpage'a Nocnych Narracji. Ja mam taką historię, która wydarzyła się rok temu. Kiedy zmarł mój tata, dokładnie 7 dni po jego pogrzebie, w okno w sypialni rodziców uderzył czarny ptak. Na szczęście szyba się nie stłukła, ale ptak już nie odleciał. Od razu z mamą pomyślałyśmy o tym, że tata czegoś od nas potrzebuje. Cały wieczór o nim rozmawiałyśmy. Mama opowiedziała mi dużo o ich młodości i takich sprawach. Niby cała sytuacja nie była miła, ale teraz wspominam ją bardzo dobrze. To nas z mamą zbliżyło i jakoś pomogło przejść ten trudny czas. Powiem wam, że kiedy dostałam od Klaudii tę wiadomość, pozdrawiam cię serdecznie, Klaudio, to długo pisałyśmy właśnie o tym, że wiele osób uważa, iż czasami bliscy chcą nam coś przekazać albo się pożegnać. Co najlepsze, parę dni później napisała do mnie jeszcze jedna osoba z całkiem podobną historią. Coś musi w tym być, że kiedy tracimy kogoś ważnego, to potrafią się dziać naprawdę niewytłumaczalne rzeczy. Może i wy mieliście jakieś takie doświadczenia? Ale dobra, bo zrobiło się tak nostalgicznie, a nawet smutno na koniec. To w takim razie zapraszam was do wysłuchania jednej z moich creepypast, ale takiej na wesoło. O czarownicy, która nie bała się łamać zasad i polowała na duchy. Ta starsza pani za nic ma sobie strach. A my słyszymy się za tydzień, jak zawsze w poniedziałek o 21:00 na kolejnym nocnym czytaniu.